Mężczyzna widzi stworzenie przypominające sowę, które wybiera piękne kobiety, aby dodać je do swojej kolekcji. Dom aukcyjny prezentuje statuę znaną jako Wrath of the Ainus, przedstawiającą trzy greckie furie, które są wzywane przez ofiary poszukujące sprawiedliwości przeciwko złym. Gdy aukcja się zaczyna, B R W interesuje się przedmiotem, ale w połowie rezygnuje, co pozwala Kate zdobyć zwycięską ofertę. Tego wieczoru Kate wraca do domu z przedmiotem, potwierdzając swojemu klientowi, że dostarczy dzieło sztuki następnego dnia. Gdy świętuje swoje zwycięstwo, niespodziewanie dzwoni dzwonek do drzwi. Ku jej zaskoczeniu to Bruce, który szybko przeprasza za swoją ingerencję. Wyjaśnia, że jego klient chce statuę i jest gotów podwoić ofertę Kate, oferując jej dodatkową premię. Choć początkowo niepewna, Kate zaczyna się interesować i zaprasza Bruce'a do swojego domu. Tam dzwoni do swojego klienta, aby przekazać jego ofertę, jednak podczas gdy jest zajęta, Bruce zauważa czerwone światło wydobywające się z łazienki. Następnie pojawia się postać przypominająca sowę, a nagle Bruce podchodzi do Kate i zabija ją za pomocą stalowych pazurów. Po dokonaniu zbrodni myje się, ale staje się podenerwowany, prosząc niewidzialną postać, aby przestała. Innego dnia Meredith uczestniczy w terapii, pracując nad swoją traumą po swoim znęcającym się byłym chłopaku. Gdy pytają ją, czego nauczyła się ze swojego doświadczenia, stwierdza, że nie powinna łatwo wybaczać mężczyznom za ich przewinienia wobec niej. Po tym Meredith idzie do pracy jako kuratorka muzeum, dzieląc się z koleżankami, Julią i Wendy, jak bardzo cieszy się, że w końcu idzie dalej. Wendy proponuje świętowanie w weekend, ale Meredith odmawia, ogłaszając, że ma randkę. To zaskakuje dwie kobiety, więc Meredith zdradza, że poznała swojego wybranka na otwarciu wystawy. Wendy nalega, aby dowiedzieć się, kim jest ten mężczyzna, ale zakochana kobieta wyjaśnia, że dopiero zamierza go poznać. Następnego dnia Meredith pakuje się na weekendowy wypad, a jej wybranek przyjeżdża po nią, okazuje się nim Bruce. Gdy wkłada jej torbę do bagażnika swojego samochodu, Bruce zauważa pobliską kamerę bezpieczeństwa, więc opuszcza kapelusz, aby uniknąć uchwycenia jego twarzy. W trakcie jazdy dwoje ludzi poznaje się nawzajem, Meredith opowiadając o swoim kłopotliwym byłym chłopaku. Bruce sympatyzuje z nią, ale w tym samym czasie dotyka jej nogi. Mimo nagłego gestu Meredith kładzie dłoń na jego, a następnie zmienia temat na ich rodziny. Bruce jednak wyjawia, że jego rodzice zmarli, gdy był młody. Wkrótce dwoje dociera na wieś. Meredith zauważa znak restauracji i zastanawia się, czy mogłaby tam skorzystać z toalety, jednak Bruce odmawia, twierdząc, że są blisko chaty, gdzie mogłaby skorzystać z łazienki. Meredith uważa to za dziwne, ale mimo to zgadza się. Ku jej zaskoczeniu Bruce ponownie dotyka jej nogi, a Meredith powstrzymuje swoją reakcję, choć czuje się niekomfortowo z tym śmiałym gestem. Mimo że mężczyzna twierdzi, że są blisko celu, do wieczora nie docierają na miejsce. Meredith komentuje, jak ciemno jest w okolicy, ale Bruce zapewnia ją, że chata jest dla niego wyjątkowa, dziękując jej za przyjęcie zaproszenia na wizytę.
Gdy zabiera swoje rzeczy z samochodu, słyszy kobiecy głos mówiący odejdź, jednak nie widzi nikogo w pobliżu. Gdy zamyka bagażnik, dostrzega kobietę krzyczącą, która znika, gdy tylko ją zobaczy. Bruce następnie proponuje, że oprowadzi ją po domu, odciągając Meredith, gdy idzie do budynku. Jednak postać przechodzi za nią, wchodząc do środka. Meredith znajduje swojego wybranka zajmującego się kominkiem za pomocą pogrzebacza. Następnie rozpoznaje Wrath of the Ainus na jego stoliku kawowym, jej muzeum miało ten eksponat, więc jest zaskoczona, że mężczyzna go zdobył. Bruce jednak twierdzi, że to tylko reprodukcja, co jeszcze bardziej zaskakuje kuratorkę, ponieważ wygląda autentycznie. Bruce zabiera ją do kuchni, gdzie obiecuje przygotować dla niej specjalny posiłek. Pokazuje jej również swoją kolekcję win, a gdy Meredith wybiera butelkę, nie zauważa, że Bruce trzyma swój pogrzebacz blisko siebie. Kobieta wkrótce osiedla się w pokoju gościnnym, chociaż słyszy coś warczącego na zewnątrz, co ją niepokoi. Gdy jest w łazience, Meredith otrzymuje wiadomości od Wendy, która sprawdza, jak się ma. Ona zapewnia ją, że wszystko idzie dobrze, zanim spotka Bruce'a z powrotem w jego kuchni. Tam wznoszą toast za ich K N. Mężczyzna wysyła ją do salonu, podczas gdy on przygotowuje ich posiłki. Meredith zaczyna odtwarzać płytę, podziwiając kolekcję sztuki mężczyzny. Gdy sprawdza jego albumy ze zdjęciami, odkrywa, że są puste, co ją zaskakuje. Zamiast tego znajduje polaroid schowany między książkami, na którym Bruce jest ze swoją byłą ukochaną Leonorą. Nagle odtwarzacz płytowy przestaje działać, więc Meredith sprawdza, co się stało, tylko po to, aby być zaskoczoną, gdy pobliskie okno spada. Słysząc jej zdumienie, Bruce pyta, czy wszystko w porządku, a Meredith odpowiada, że tak, zanim z powrotem zamontuje ekran, uspokajając się. Jednak Meredith w końcu dostrzega coś poruszającego się na zewnątrz. Zbliża się do okna i zaskakuje, widząc odbicie innej kobiety na szkle. Znów obraz znika, a kobieta śmieje się, myśląc, że wino zaczyna jej działać na głowę. Meredith wraca do uwagi na statuę. Ciekawa, robi jej zdjęcie i wysyła do Wendy, pytając, czy pamięta o autoryzacji tego dzieła. Nagle drzwi frontowe otwierają się za nią. Ostrożnie sprawdza, czy ktoś jest w pobliżu, ale Bruce zjawia się z tyłu, zaskakując ją. Ogłasza, że ich kolacja jest gotowa, więc para wraca do środka, nieświadoma tajemniczej postaci obserwującej ich. Podczas kolacji Bruce zauważa, że jego randka jest rozproszona, więc zachęca ją do otwarcia się. Kobieta wspomina o dziwnych rzeczach, które ją spotykają w okolicy chaty, ale Bruce twierdzi, że przez lata nie zauważył niczego dziwnego. Właśnie wtedy Meredith wspomina Leonorę, wyjaśniając, że widziała jej zdjęcie. Bruce nagle staje się defensywny, chociaż dzieli się tym, że Leonore była właścicielką chaty i nigdy nie miała tam problemów. Aby uniknąć tematu, Bruce proponuje przynieść więcej wina z kuchni. Gdy tylko wychodzi, Meredith widzi blondynkę przechadzającą się na zewnątrz, więc woła mężczyznę. Zmartwiony, Bruce chwyta nóż i wychodzi. Przeszukuje ciemność, ale ostatecznie decyduje, że nikogo tam nie ma. Nieprzekonana Meredith sugeruje, by wrócić do miasta, ale Bruce odmawia jazdy w tak późnej porze. Właśnie wtedy coś uderza w okno, ale Bruce zapewnia ją, że to tylko nietoperz. Mimo to Meredith jest zbyt wystraszona, przez co Bruce zaczyna się zastanawiać, czy nie chce być tam z nim.
Powoli podchodzi do niej, nadal trzymając nóż. Kobieta cofa się, twierdząc, że się boi. Wtedy Bruce idzie sprawdzić, co uderzyło w okno, tylko po to, aby znaleźć węża na swoim patio. Widząc jego zdziwioną minę, Meredith postanawia nie spędzać tam nocy, więc zamówi przejazd do innego miejsca. Zaczyna się pakować w swoim pokoju, gdy dzwoni do niej Wendy. Jej przyjaciółka natychmiast mówi jej, aby się stamtąd wyniosła. Nieświadoma tego, Bruce, pijany, znowu widzi sowę. Pokazuje mu maskę, a jakby wiedząc, co to oznacza, Bruce zgadza się, że to już czas. Następnie chwyta stalowe pazury z szuflady i idzie do Meredith, nie widząc blondynki, która go obserwuje na zewnątrz. Na górze Wendy ostrzega swoją przyjaciółkę, że statuetta została skradziona miesiące temu. Bruce zaczyna pukać do jej drzwi, więc Meredith mówi mu, że jest w łazience, aby zyskać więcej czasu, podczas gdy Wendy ujawnia, że Kate, która kupiła statuę, zaginęła. Drżąca ze strachu, że jest w niebezpieczeństwie, Meredith zapewnia przyjaciółkę, że opuszcza to miejsce. Następnie uspokaja się przed otwarciem drzwi dla Bruce'a. Ku jej zaskoczeniu on i jej bagaż już nie są w pobliżu. Ostrożnie przeszukuje miejsce, szukając mężczyzny, gdy idzie do drzwi. Jednak słyszy lejącą się wodę w zlewie kuchennym, co ją rozprasza. To daje mężczyźnie możliwość zbliżenia się do niej z gotowymi pazurami, zanim będzie mógł jej zaszkodzić. Meredith upada, powodując, że Bruce również przewraca się na podłogę. To daje jej szansę na ucieczkę do drzwi, ale on ją obala. Gdy ona dalej walczy, on zaczyna ją dusić, podczas gdy sowa wisi nad nimi. Wkrótce Bruce używa swoich pazurów na kobiecie, ostatecznie kończąc walkę. Mężczyzna przystępuje do ściągania jej ubrań, wrzucając je do ognia, a następnie niszczy jej telefon. Dreszczyk emocji chwili także ekscytuje Bruce'a, więc załatwia swoje sprawy nad zlewem, zanim się umyje. Następnie podchodzi do ciała Meredith, przyznając jej, że podoba mu się to, co zrobił. Ku jego zaskoczeniu, kobieta wciąż żyje i uderza go w głowę statuą, aż coś pęka. Potem ucieka w ciemny las. Gdy nadchodzi poranek, Bruce wyobraża sobie, jak Meredith zmysłowo budzi go w jego sennym stanie. Wspomina, że miał sen o szachownicy, gdzie jeśli stanąłby na czarnych polach, to by upadł, jednak zdał sobie sprawę, że tak naprawdę nie ma białych pól. Para zaczyna się całować, tylko po to, by Meredith zacytowała „Człowiek potrzebny”, grecką sztukę o furiach. Kate pojawia się za Bruce'em i kontynuuje opowieść. Kiedy mężczyzna pyta, co mają na myśli, Meredith mówi mu, że jego sekret ucieka. Wtedy sowa pojawia się za nią, co w końcu wyrywa Bruce'a z jego złudzeń. Znajduje się z powrotem w nocy, z krwawiącą głową po ataku Meredith. Zdał sobie sprawę, co się stało, więc zajmuje się ranami, ale ból przeszywający go sprawia, że jest mu ciężko. Owinął głowę, chwyta żelazny kij i wyrusza, by znaleźć Meredith. Nie mogąc z nią walczyć, chwyta łopatę i wykopuje beczki w lesie, gdzie podobno trzymał ciała swoich ostatnich ofiar. Sprawdza, czy już zdobył Meredith, ale odkrywa, że nie ma jej w żadnej z nich, co wywołuje u niego kolejny silny ból głowy.
Nagle słyszy, jak Meredith woła go z ciemności. Bruce biegnie do niej, ale zamiast niej znajduje unoszący się materiał w lesie, który konfrontuje go z tym, co zrobił. Następnie znika, a z jednej z beczek wychodzi pies, który zaczyna go gonić. Bruce biegnie w las, ale w tym momencie głowa psa zmienia się w głowę Kate. Przestraszony mężczyzna desperacko się chowa, tylko po to, by zobaczyć rękę sięgającą do niego zza pleców. Ucieka, zdezorientowany dźwiękami wokół niego. Bruce zatrzymuje się, gdy ponownie widzi unoszący się materiał, który teraz ujawnia obraz dwóch tańczących kobiet. Klęka przed nim, gdy wychodzi kolejna kobieta z maską, kiwając mu, by podszedł bliżej, ale Bruce ucieka ze strachu. Biegnie z powrotem do swojego samochodu, mając nadzieję na ucieczkę. Jednak silnik staje, zanim zdąży się oddalić. Wtedy widzi Kate, która stoi z tajemniczą, rogatą postacią za sobą. Pomimo ich obecności, Bruce odwraca się i sprawdza silnik, mając nadzieję, że uda mu się go naprawić i uciec. Jednak część jego silnika nagle wypada i ląduje w rękach rogatej postaci. Zamaskowana kobieta pojawia się nad jego samochodem, nazywając go złodziejem i mordercą. Nie mając innego wyjścia, Bruce wraca do domu i zamyka się w środku. Próbuje przekonać siebie, że to, co widzi, nie jest prawdziwe, ale widzi swoich oprawców na swoim patio. Następnie zamaskowana kobieta wydobywa pochodnie i podaje ją rogatej postaci. Ku jego zaskoczeniu, Bruce widzi pochodnie wokół domu, więc desperacko stara się ją złapać, aby zapobiec spaleniu chaty. Jednak ręka wyciąga się spod niego i potyka go. Kiedy wstaje, znajduje swoje włosy palące się, więc pędzi do zlewu i płucze się, chociaż nie ma żadnych płomieni. Potem Bruce słyszy coś warczącego w domu, więc chwyta szczypce do kominka, domagając się od swoich oprawców, aby powiedzieli mu, czego od niego chcą. Utrzymuje, że nic od niego nie dostaną, ogłaszając, że całe życie miał koszmary, dlatego nie mogą go przestraszyć. Kate wtedy pojawia się nad jego kominkiem, więc stara się zrozumieć jej złość za jej śmierć, jednak mówi jej, że nic, co robi, nie zmieni sytuacji. Jakby miała udowodnić mu, że się myli, ożywia jego komin, który zaczyna atakować Bruce'a. Nagle Kate i stworzenie znikają. Po jej śmiechu Bruce widzi ją na zewnątrz, więc krzyczy do niej, żeby się z niego nie śmiała. Zamaskowana kobieta skacze w stronę okna, przez co Bruce upada, cierpiąc z powodu urazu głowy. Bruce zaczyna drgać i widzi obrazy sowy oraz krzyczących kobiet. Kiedy w końcu wstaje, znajduje przed sobą statuę, myśląc, że to ona była przyczyną jego cierpienia. Wynosi ją na zewnątrz, oferując swoim oprawcom. Potem argumentuje, że nie jest okrutny i popełnił przestępstwa z powodu czegoś w jego głowie, co kontroluje go za każdym razem, gdy widzi coś pięknego. Bruce broni się, że starał się walczyć z tym impulsem, więc pragnie być wybaczony w zamian za statuę. Mężczyzna wraca do chaty, ale widzi, że nikt nie przyszedł po dzieło sztuki. Zdesperowany obiecuje, że to, co zrobił, się nie powtórzy. Nagle jego odtwarzacz płytowy zaczyna grać muzykę. Odwraca się i znajduje dwóch lekarzy, którzy zajmują się sową, jakby przygotowywali ją do operacji. Zdejmują jej głowę, ujawniając w środku groteskowe stworzenie. Bruce nagle znajduje się przed zamaskowaną kobietą, która oferuje mu drogę wyjścia, mówiąc mu, że ma powiedzieć prawdę. Najpierw pyta, dlaczego ich wybrał, ale Bruce wyjaśnia, że to rzecz w jego głowie dokonuje wyboru.
Przyznaje, że nie wie, ile kobiet miał na celowniku, chociaż potwierdza, że ciała w beczkach należą do Kate i Lienori. Wtedy ona pyta, czy od początku planował ją zabić, a Bruce, zdając sobie sprawę, że rozmawia z Meredith, broni się, że nie, że to rzecz w jego głowie chciała ją zabić, a on próbował to powstrzymać. Zamaskowana kobieta pyta, czy to mogła być inna osoba, a Bruce przyznaje, że tak, chociaż przyznaje, że piękno Meredith przykuło jego uwagę. Wtedy wokół zamaskowanej kobiety pojawiają się węże, a Bruce w końcu zdaje sobie sprawę, jak bardzo przypomina jedną z furii ze statuły. Prosi go, aby pomógł jej zrozumieć, co jest w jego głowie, wyjmując to. Z Kate i rogatą postacią obserwującymi, wyciąga kawałek swojego mózgu, który wygląda jak niedorozwinięty ptak. Kiedy znowu na niego patrzy, zamienia się w tkankę przypominającą guz w jego mózgu, który od początku powodował jego halucynacje. Odmawiając uwierzyć, że to była jedyna przyczyna jego działań, Bruce krzyczy na zamaskowaną kobietę i udaje się do sypialni. Chwyta prześcieradło, aby się przykryć, zanim spróbuje zniszczyć statuę z zewnątrz, jednak przypadkowo się rani w trakcie. Z raną, jego oprawcy okrążają go, kpiąc z niego jak z rannego psa otoczonego psami myśliwskimi. Powtarzają, że jest mordercą i złodziejem, aż w końcu ucieka do lasu. Kontynuują polowanie na niego, gdy mężczyzna płacze ze strachu, aż potyka się. Znalazł się przy grobach Kate i Lienori. Szalony, postanawia, że jest gotów przyjąć swoją karę, nawet dziękując kobietom za wymierzenie sprawiedliwości. Jednak zamaskowana kobieta odmawia jego wdzięczności, ponieważ jest złodziejem, który okradł kobiety z ich siły, piękna i życia, ponieważ im zazdrościł. Bruce uśmiecha się, przyznając, że kobieta ma rację co do niego. Mówi jej, że uratowała go przed sową, ponieważ zmusiła go do wyjęcia kawałka z jego mózgu, ale zamaskowana kobieta ogłasza, że to koniec dla niego. Bruce jest zaskoczony, nalegając, że teraz może zacząć od nowa. Zamaskowana kobieta żąda, aby przyznał się do swoich zbrodni, ale mężczyzna upiera się, że to sowa go do tego zmusiła. Aby udowodnić, że ciemność jest w nim, zamaskowana kobieta wywołuje to, a z jego głowy wyłania się ciemna ręka. Przestraszony, błaga kobiety, aby to odcięły, chwytając się za własną szyję, jednak wciąż ma na sobie stalowe pazury, przez co rani się w trakcie. W końcu zamaskowana kobieta zdejmuje maskę, a iluzja znika, ujawniając wyczerpaną Meredith, ubraną tylko w worek na śmieci. Obserwuje szalonego mężczyznę, który ciągle się rani, miotając się w swojej szaleństwie, aż w końcu opada z sił. To kończy jego gorączkowy sen wywołany tym samym guzem mózgu, który stworzył sowę, aby uzasadnić jego mordercze pragnienia.